Czy twój blok można, uwaga, skraftować?
Można skraftować.
A, czyli tego nie można. Crying of Steel też się nie da, tego też. To da się przepalić, tego też się nie da. Kurde, i czy to się da, czy nie da, bo to trzeba zalać wodą. Twoje pytanie!
Czy twój blok można zaliczyć do kategorii tych wkurzających?
Si, senior. Mnie bardzo denerwuje.
Ej, no, słuchaj. No dobra, twoja kolej.
Blok S K vinculado a una granja?
Co?
Czy twój blok jest powiązany z farmą jakkolwiek?
No jakkolwiek jest.
Kurde, nie pomogłeś mi.
Jest!
Czyli to nie, to nie, to...
Si, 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 senior.
O, i, i to też.
Czy twój blok spowalnia przeciwnika?
Mmm. Nine! Czy twój blok to blok melonów?
Nie!
Puta madre!
<laughs> Czy twój blok to dzwon?
Nine! Czy twój blok to przerażający blok świecącej dyni?
Nie! Został mój ostatni!
Kurde.
Czy twój blok to głowa szkieleta?
No. Nie.
Jak to? Ja nie mam już bloków!
A teraz, jeśli zgadnę, to zasubskrybuj ten kanał. Przegrałeś! Czy twój blok to blok siana?
Tak!
Jest!